Jedzie pociąg z daleka, ani chwili nie czeka, ani chwili nie czeka i przed nami ucieka, ani chwili nie czeka i przed nami ucieka. Jestem zuch, jestem zuch, tu mam głowę, a tu brzuch. Klaszczę w ręce, ram, tam, tam i dzień dobry mówię wam.
Trzy lata. I piosenki wyśpiewują, skaczą pięknie jak pigleci, buzie mają jak laleczki, ładne prace wykonują,
Jedna ręka, druga ręka, ręce dwie. Jedna ręka, druga ręka, witają się. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka.
Jestem bawię się w przedszkolu dziś. Mam dwa uszka do słuchania, rączki dwie do pomachania, buźkę, co mówi cichutko, nóżki, co chodzą wolniutko. Teraz dotknę kolanku.
Jestem sobie przedszkolaczek, nie wiem nasze i nie płaczę. Na bębenku marsze gra. Ram, tam, tam, ram, tam, tam.
Idzie mały krasnoludek, idzie, idzie, stop. Świetnie. Jedzie mały krasnoludek, jedzie, jedzie, stop. I ruszamy. Jedzie mały krasnoludek, jedzie, jedzie, stop. Super! Leci mały krasnoludek, leci, leci, stop.
Leci mały krasnoludek, leci, leci stop. Biegnie mały krasnoludek, biegnie, biegnie stop. Uwaga, nikt się nie rusza. Biegnie mały krasnoludek, biegnie, biegnie stop.
Lecą z nieba białe płatki, na nos Jasia i Agatki, na Wojtusia czapkę w paski i na kurtkę na zatrzaski. Lecą z nieba białe płatki, na nos Jasia i Agatki, na Wojtusia czapkę w paski i na kurtkę na zatrzaski.
Jest pasowanie. Są tu nasze drogie panie. Już od dzisiaj przyrzekamy, że przedszkole co dzień bawić się będziemy i jedzonko ładnie zjemy i uśmiechem
Przywitamy,
Będziemy zgodnie bawić się z innymi dziećmi.
Obiecujemy.
Będziemy się często uśmiechać.
Obiecujemy.
Będziemy głośno śpiewać piosenki i mówić wiersze.
Obiecujemy.
Będziemy wszystko zjadać z talerzyka.
Obiecujemy.
Będziemy używać czarodziejskich słów proszę, dziękuję i przepraszam.
Obiecujemy.
Zawsze będziemy słuchać starszych.
Obiecujemy.
Kochane przedszkolaki, obejrzałam przed chwilą wasz piękny występ. Jak pięknie tańczycie, śpiewacie, mówicie wiersze.
I uznałam na tej podstawie wraz z waszymi wszystkimi paniami, że zdaliście egzamin i możecie wkroczyć w szeregi naszej przedszkolnej społeczności. Odbyliście przed chwilą uroczyste przyrzeczenie, przyrzekacie wspaniale bawić się w naszym przedszkolu przez te kilka lat waszego pobytu, przyrzekacie, że będziecie grzecznie się bawić, że będziecie pięknie zjadać i ja mam nadzieję, że za cztery lata przyjdę tu pożegnać was, kiedy będziecie szli już dorośli do pierwszej klasy. Ale żebyście weszli w naszą przedszkolną społeczność, to ja was jeszcze muszę pasować na przedszkolaka. Mam tu taki piękny, czarodziejski ołówek. Proszę się go nie bać, bo on się pięknie do wszystkich dzieci uśmiecha. I każdego za chwilę tym ołóweczkiem czarodziejskim zaczaruję na przedszkolaka przez dotknięcie tu w ramię. Także proszę się nie bać. On jest bardzo przyjazny dzieciom, on się do wszystkich dzieci uśmiecha i on dzieci czaruje. Wszystkie szczęśliwe będziecie za chwilę pełnoprawnymi przedszkolakami w naszym przedszkolu. Zaczynamy od pierwszego kolegi. Popatrz, jaki piękny. Pasuje cię na przedszkolaka. Witaj w naszym przedszkolu. Gratuluję ci bardzo. Ciebie, kochanie, też pasuje na przedszkolaka. Witam cię w naszym przedszkolu i gratuluję ci. Ciebie, żabko, też pasuje na przedszkolaka. Witam cię w naszym przedszkolu i gratuluję ci. Ciebie również, kochanie, pasuje na przedszkolaka i bardzo cię serdecznie witam w naszym przedszkolu i ci gratuluję. Ciebie również pasuje na przedszkolaka. Witaj w naszym przedszkolu, gratuluję. Ciebie też, kochanie, pasuje na przedszkolaka i witam cię w naszym przedszkolu. Drugą rączkę mi podaj. Gratuluję ci, kochanie. I ciebie również pasuje na przedszkolaka. Witaj w naszym przedszkolu. Gratuluję ci bardzo. Ciebie, kochanie, też pasuje na przedszkolaka. Witaj w naszym przedszkolu. Gratuluję ci. Ciebie, skarbie, też pasuje na przedszkolaka. Witaj w naszym przedszkolu. Gratuluję ci. I ciebie również pasuje na przedszkolaka. Witaj w naszym przedszkolu. Gratuluję. Ciebie, skarbie, też pasuje na przedszkolaka. Witam cię w naszym przedszkolu i gratuluję ci bardzo. I ciebie pasuje na przedszkolaka. Witaj w naszym przedszkolu. Gratuluję. Ciebie też pasuje na przedszkolaka. Witam cię w naszym przedszkolu i gratuluję ci, kochanie. I ciebie również pasuje na przedszkolaka. Witam cię w naszym przedszkolu. Gratuluję ci, kochanie.